Szczęść Boże, szczęść Boże! W naszym przedostatnim wielkanocnym spotkaniu twarzą w twarz. Ale to nie jest spotkanie nasze z wami twarzą w twarz, tylko z Panem Jezusem. Z Panem Jezusem twarzą w twarz. Spotkanie ze Zmartwychwstałym. Witam Was bardzo serdecznie po tej stronie mikrofonu
Mateusz.
Barbara.
Ksiądz Kamil.
Filip.
Właśnie, w tej kolejności jeszcze się chyba z Wami nie witaliśmy, więc tak oto dzisiaj w tym trybie. Dzisiaj mamy fragmencik, słuchajcie, bardzo taki przyjemny, znaczy jak każdy, ale ten chyba taki jakiś, mam wrażenie, że on w ogóle jest taki, że znany bardzo. Nie?
Możliwe.
Mhm.
<clears throat> To nie wiem, może mam taką schizę. W każdym razie słynny dialog Jezusa z Piotrem, który możecie znaleźć w Ewangelii Świętego Jana w 21 rozdziale, w wersetach 15 do 19. No i tak się składa, że dzisiaj ja zostałem delegowany przez samego siebie do czytania, więc przeczytam, a wy posłuchajcie. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. <clears throat> Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. No i co? No i co z tym słowem zrobimy, słuchajcie? Ktoś coś?
Ja słyszałam, nie pamiętam od kogo, ale słyszałam takie fajne słowa, Że tutaj jest to rozróżnienie na czy miłujesz mnie i ty wiesz, że cię kocham. I to miłujesz mnie odnosi się do takiej miłości agape, takiej idealnej. A Piotr odpowiada Jezusowi, ty wiesz, że cię kocham. Czyli nie tą miłością agape, którą my nie potrafimy kochać, tylko tą taką miłością, tak jak on potrafi najlepiej. I to jest super.
A nie wiesz tego ode mnie?
Chyba nie.
Na pewno?
Może tak.
Znaczy to jest super, ale tu jeszcze jest końcówka, jest jeszcze do tego ważna.
Tak.
Bo za trzecim razem Jezus nie pyta tylko czy kochasz, czyli jakby używa słowa filo.
Czy miłujesz, tylko czy kochasz. Tak.
Czyli tego właśnie,
I to mu wystarcza, że kochamy tak, jak potrafimy.
no właśnie. Może dlatego Piotr też płacze. Bo jak tu słyszy to pytanie po raz trzeci zadane w ten sposób, to go to wzrusza. No, znaczy, bo ja mam taką rozkminę co do tego właśnie, bo ja zawsze też na to zwracam uwagę, ponieważ to mi kiedyś otwarło oczy na to, że mi się zawsze wydawało, że jak człowiek gdzieś, że jest Pan Bóg w górze, człowiek w dole, jeśli chodzi o ten sposób kochania, i że jakby Pan Bóg mnie jako człowieka jakby ciągnie z tej góry do siebie w górę, nie? Z tego dołu. Nie? Natomiast jednak ten fragment mi otworzył oczy, że to nie jest tak, że Jezus mnie ciągnie z góry, znaczy, że Jezus będący z góry ciągnie mnie do tej góry z dołu, tylko że On schodzi do mojego poziomu, mnie pcha. Że mnie wypycha jednak.
No, tylko w zasadzie gdyby tak nie było, to ta relacja miłości byłaby ograniczona. W sensie takim, no Jezus musiałby czekać, aż dorośniemy.
Znaczy, gdyby Jezus nie zszedł do tego poziomu Piotrowego,
No.
no tak, no i to implikuje kolejną jeszcze ważną rzecz, mianowicie, żeby się <laughs> nigdy nie doczekał. <laughs> Tak myślę. Znaczy on na pewno nie czeka, aż Piotr dojrzeje do takiej miłości, zresztą nie da się, bo to słowo agape jest słowem, które Biblia tworzy tylko i wyłącznie w celu powiedzenia, jak Bóg kocha, nie? To jest słowo zarezerwowane do strony, do kierunku Bóg-człowiek, nie? Nigdy odwrotnie.
Bo dla mnie w ogóle jakoś ten fragment wydaje mi się kluczowy w życiu Piotra. W sensie nie wiem, czy miał ważniejszą rozmowę od tej niż jakby w swoim życiu i że w ogóle ta rozmowa jakoś no, ustawi go na resztę życia. W sensie nada mu kierunek. No nie wiem, jeszcze myślę o tym, że właśnie to jego życie to jakby Że niesłychanie ważne jest to, że tak jakby ono jest w kontekście miłości do Jezusa. W sensie, że jakby to jest najważniejsza sprawa jego życia. No i ostatecznie jest zapowiedź, jak uwielbi Boga, prawda? No, czyli przez męczeństwo. <laughs> Już konkretnie. To jest ciekawa forma uwielbienia Boga. Przez swoją śmierć. No. Jakoś tak mi się to kręci.
No i <clears throat> można zaryzykować takie stwierdzenie, że to jest ostatnia rozmowa Piotra z Jezusem.
No, w sensie takim, że on był obecny więcej niż w sposób duchowy, to pewnie tak.
No. I jakby klamrą kompozycyjną na pewno jest to, że i pierwsza, i druga się kończy słowami pójdź za mną.
W sensie pierwsza, czyli przy połowie ryb, tak?
No.
Przy powołaniu. Mhm.
Znaczy, bo ty powiedziałeś, że to jest najważniejsza rozmowa Piotra z Jezusem.
No, albo w sensie nie wiem, bo dla mnie jakoś tak by ciężar tej rozmowy widzę go tutaj po prostu. W sensie, że ona jest...
No tak, no bo to też jest taka rozmowa, która... To jest pierwsza taka osobista rozmowa, która się wydarza też, jakby nie było, po tej zdradzie, nie? Po tym zaparciu się. I chyba Piotr potrzebował usłyszeć te trzy pytania, żeby mu się odblokowały trzy zaparcia. W sensie <laughs> zaparcia. Znaczy wiecie, o co mi chodzi. <laughs> A już nie mówiąc o tym, że potrzebował usłyszeć pójdź za mną, że jakby to powołanie jest aktualne, nie? Ono się nie zdezaktualizowało wraz z momentem tego zaparcia się wobec...
No i tu też jest to osobiste spotkanie, nie? Jest, rozmawia tylko z Piotrem, nie? Przy powołaniu jest jeszcze brat, nie?
No chociaż tutaj, tam oni też siedzą przy tym ogniu, nie?
Tak, ale pyta Szymonie, synu Jana, tak?
No wiem, ale oni gdzieś tam z boku są, no nie?
Więc pyta...
No bo generalnie jest, czy kochasz mnie więcej aniżeli ci tam, no nie?
Tak.
To w ogóle jest na bezczela, no nie? No bo jak oni to słyszą, a jest tam Jan wśród nich, no to już w ogóle. Ten, który był pod krzyżem, który stał do końca, który jest w sumie wzorem jakiejś tam, powiedzmy, takiej miłości oddanej. No Piotr, myślę, że generalnie, no nie wiem, czy to się czuł dobrze, żeby wyznawać tą miłość w towarzystwie Jana. A jednak Jezus tak prowokuje trochę. Znaczy prowokuje, może to jest złe słowo, chociaż...
Dlatego też porównanie może, no, czy kochasz mnie bardziej? No to zawsze ciężko określić, nie?
Ale nie myślisz, że Jezus trochę tak...
Uczucia nie są mierzalne, nie?
No dobra, ale czy to nie jest tak właśnie, że Jezus pyta bardziej, bo jakby chce usłyszeć, że tak, nie?
Tak mi się wydaje. No wiem.
Ale jeśli tak jest, to ja bym to widział w takim kluczu, że jakby jeśli chodzi o Jezusa, to On jakby chce, żeby każdy z nas kochał go bardziej niż drugi, nie?
To chyba ksiądz Pawlukiewicz to mówił, że tak jakby każde porównanie sprawia, że ktoś wychodzi lepiej, a ktoś gorzej. <laughs> Więc tak, niekoniecznie jest to dobra droga.
No nie, no ale popatrz, na przykład jak ty powiesz, że Bóg kocha cię najbardziej na świecie i ja powiem, że Bóg kocha mnie najbardziej na świecie, to i ja mam rację i ty masz rację i żaden z nas nie skłamał.
No tak, no bo tak jakby z Bogiem jest taki myk, że on tak może. A nam jest trudniej, prawda?
No właśnie. No tak, no ale to ja to odczytuję to pytanie, czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci w takim kluczu właśnie.
A, że tak jakby Bóg chce, żeby każdy z nas go kochał najbardziej.
No właśnie.
Dobra, bo ja zrozumiałem, że to teraz porównujmy się z innymi, czy i kto kocha bardziej, prawda?
A nie, no nie.
I zawody czas start.
No właśnie, jeśli każdy kocha najbardziej, to traci sens porównywanie się, nie?
No, w sensie w ogóle podejrzewam, że więcej byśmy czasu spędzili na porównywaniu niż na rzeczywistej realizacji tej miłości.
No, a i to też gdzieś zwraca naszą uwagę na to, że mogą ludzie kochać tak samo. Najbardziej tak samo. Nie wiem, co o tym myślicie.
To znaczy, ja w ogóle nie mam takiej potrzeby, znaczy ja kocham Pana Jezusa i nie mam takiej potrzeby, żeby sprawdzać, jak Ty Go kochasz, żeby stwierdzić, nie wiem, żeby weryfikować, czy ja dobrze kocham. Ale być może tylko ja tak nie, ja tak mam.
No myślę tu też nie tylko w odniesieniu do Pana Jezusa, nie? Ale na przykład no jest matka i ma dziecko, tak? I rodzi się drugie. No i czasem to starsze dziecko ma poczucie, że no mama kocha bardziej tego małego, nie?
A ja jestem jedynakiem, to nie wiem.
Wiem, ale... <laughs>
<laughs> No wiem, o co ci chodzi, wiem, o co ci chodzi.
Natomiast mi tak teraz się otwarło, że ja nigdy nie potrzebowałem sprawdzać, jak ktoś inny kocha Pana Boga. Aczkolwiek czasami jestem zazdrosny o rodzaj relacji w takim sensie, że nie wiem, widzę jakichś takich kurka przekręconych ewangelizatorów, przekręconych takich wierzących, nie? Którzy kurka są tacy takimi znaczy są tacy mega do przodu i mam takie zazdrość, że ja też chciałbym być taki radykalny jak oni.
I może to jest taki pewien rodzaj motywacji, żeby dążyć do doskonałości.
Do doskonałości na pewno, natomiast pytanie, czy ja muszę tak samo być radykalny w taki zewnętrzny sposób, jak ludzie, którym to zazdroszczę, nie? No bo ja jestem ja, oni są oni. Oni mają jakiś sposób kochania, ja mam jakiś sposób kochania, no. I pewno to jest dobre myślenie, natomiast często mi się odpala takie, że nie wiem, patrzę, oceniam, myślę sobie, kurde, no po nich widać, że to chrześcijanie, bo oni są właśnie tacy, kurde, hop do przodu, ja taki nie jestem, nie? Oni tak mówią o Bogu, a ja tak nie umiem. No i też mi jest z tym źle, no nie? Jest taka pokusa, żeby jednak gdzieś tam się pozestawiać ze sobą i zrobić takie na zasadzie kto lepiej, kto gorzej.
No ale tak już jest, że w różny sposób okazujemy uczucia, nie? W różny sposób możemy też kochać, nie?
A to myślisz, że o uczucia chodzi? <laughs>
Mati teraz walnie swoim sztandarowym, że miłość to nie uczucie.
No sorry, kusi mnie do konfrontacji tutaj, no.
Znaczy wiesz, no wiadomo, miłość to nie uczucie, natomiast uczucia są jakimś elementem miłości, no nie?
Mocno się z tym wiążą.
Ja się z tym zgadzam, jak najbardziej.
Powiedzieć komuś kocham cię bez uczuć, no to będzie takie chłodne kocham cię.
Ja bym jeszcze wróciła do poprzedniej myśli. Że to właśnie...
Swojej poprzedniej?
Nie, księdza poprzedniej.
A.
<laughs> Że to właśnie o tym jest ten fragment.
To ty bardziej proszę.
Że ja kocham tak, ktoś inny kocha tak, ale tak czy siak Jezusowi to wystarcza. Każdy stara się na swój sposób.
No mi się to trochę teraz, to co ty, Basia, mówisz, wiąże z tym, że nie ma warunków, w sensie, że nie muszę zasłużyć trochę w tą stronę, prawda? Że teraz okej, ja tu będę, postaram się, popracuję i wtedy dobra. Wtedy to tak jakby zaczniemy relację, prawda? Ja i Jezus. Tylko tak jakby trochę jest odwrotnie, że najpierw... Zresztą tu u Piotra też, prawda? Najpierw jest kwestia miłości jego z Jezusem i ta rozmowa i to posłanie, a później tak jakby będzie jego działanie.
Tak jakby on sobie nie zasłużył na tą rozmowę, <laughs> ani tak jakby na to przebaczenie.
Natomiast Jezus będzie mu starał się to mocno wyperswadować za każdym razem, bo no pamiętam to szóstakowe zwracanie uwagi, że Jezus mówi do niewiast: powiedzcie moim braciom i Piotrowi.
Mhm.
Że on będzie potrzebował ciągle takiego potwierdzenia, że do niego ciągle jest adresowane tak samo to słowo, że on dalej ma do zrobienia to, co ma do zrobienia i że to powołanie właśnie, gdzie mu powiedział, że będzie skałą, na której zbuduje Kościół, nie straciło na ważności, nie? Jednak mimo wszystko.
No i to też pokazuje to, jak po pierwszym odpowiedzi Piotra Jezus mówi: paś baranki moje. Dopiero później pyta drugi raz. I znowu mówi: paś owce moje. Za każdym razem mu to powtarza, nie? Nie tak, że tylko czeka, aż faktycznie się zgodzą co do tej miłości, ale za każdym razem mówi mu: paś baranki moje, nie? To jest twoje zadanie. Bez względu na to, jaki jest poziom twojej miłości do mnie, nie?
Ciekawe, czy wydarzyłaby się ta rozmowa, gdyby Piotr się nie zaparł Jezusa. Że to jest głupie gdybanie, ale gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficie rozlała się łaska. Poza tym przypuszczam, że Piotr idzie w misję zupełnie z innym nastawieniem niż gdyby się nigdy nie dał złamać, no nie? Że to jest jakieś takie doświadczenie, którego... Zresztą będzie się jeszcze niejednokrotnie mylił, bo z Pawłem się będą spierać i tak dalej, i tak dalej, więc...
No to też pokazuje zaufanie Jezusa, nie? Pomimo tego, że się go zaparł, to dalej on stawia go gdzieś na pierwszym miejscu, nie?
Może taki jest potrzebny Piotr jako głowa.
Taki nieidealny.
Taki nieidealny właśnie. No, to jest dobry początek do podsumowania, myślę. Czyli w relacji z Jezusem możesz być nieidealny, mieć swoje braki, mieć swoje jakieś szczeliny niedoskonałości, a i tak twoje powołanie nie straci na wartości ani na aktualności.
Tu mi się nasuwa to zdanie, że Pan Bóg nie uzdalnia, nie powołuje uzdolnionych, ale uzdalnia powołanych.
Tak, chyba może to też jest Pawłukiewicza, bo mi się wydaje.
Może.
Ja bym dodał myśl, pamiętaj, że Pan Bóg to nie jest ktoś, kto cię ciągnie w górę z wysokości majestatu, tylko ktoś, kto schodzi do twojego poziomu, żeby cię wypchać. Jakkolwiek to brzmi. <laughs> Kurde, jak z tym zaparciem, no jakby ciężka gra słów.
No, ja sobie myślę, że ostatecznie Piotr był uzdolniony do tego, żeby przez śmierć uwielbić Boga.
Dobrze, no to słuchajcie, to tyle z naszej strony. W ogóle żegna się z wami ekipa nieparzysta. Na pewno mi było bardzo miło, prawda, Basiu?
Tak.
Jak ocenisz swój podcastowy debiut?
A to nie mi oceniać.
A, myślałem, że tak, ale to jakaś autorefleksja, że nie wiem.
Bardzo dobrze mi się nagrywało. To mogę powiedzieć.
A, no i właśnie, no i to są wnioski bardzo dobre, ponieważ być może to nie są ostatnie nasze nagrywki. Na pewno nie są pierwsze, być może nie ostatnie. Filip, coś byś tak dodał jako element nieparzysty? <laughs>
Słowa <laughs> dzisiaj to tak.
No, nie wiem właśnie.
<laughs>
Bo nie robię tego celowo. Po prostu nie znajduję lepszych słów.
<laughs> Rozumiem. Myślę, że warto szukać jakiegoś swojego spotkania z Zmartwychwstałym.
No, czy tak jeszcze z patosem chciałeś domknąć sprawę.
Tak.
Dobrze, to też jest ważne. Bardzo Wam dziękujemy i zapraszamy na ostatni odcinek za tydzień. Ostatni, ostatni. To będzie spotkanie takie przed wniebowstąpieniem, z tego co kojarzę. No i zamkniemy ten sezon wielkanocny podcastem, który za tydzień. No to co, pozdrawiamy bardzo serdecznie, dziękujemy za dziś. Trzymajcie się, z Bogiem.
Z Bogiem.
Z Bogiem.
Pa!